To tutaj. Dobra. No i szukamy dalej. Teraz pójdziemy sobie w prawą stronę. I znajdziemy kolejne przejście. Dobra. Witajcie w kolejnym odcinku. Oj, przepraszam. Witajcie w kolejnym odcinku z mapy Ciemna Noc. Mówię cicho, bo jest u mnie też ciemna noc już. No i też będę może inaczej dziwnie mówił, bo... No bo otworzyłem sobie odsłuch w O B S-ie do słuchawek. I jest on troszeczkę opóźniony, więc może to być dziwnie, a ja też dziwnie siebie słucham tak na żywo, jak mówię, nie? To jest bardzo dziwne. Dobra, mamy coś. Ja bym sobie włączył teraz już... O, jest poziom trzeci. Nie wiem, czy sobie nie włączyć już ten... Dobra. Przygodowy. Mam tutaj spawn pointa. Wiecie co, ja sobie ustawię spawn pointa? Bo się boję, że coś się tutaj zepsuje. Strasznie dziwnie siebie słyszę tak na odsłuchu. Kurde, nie. Wow, król zombiaków. Orrr. Wiesz co, ja cię wykończę na... Czemu ty nie giniesz? Gościu. Czemu ty nie, nie dostajesz tych? Człowieku. Czekaj, spróbuję jeszcze włączyć LAN. A się dziwnie teraz nagrywa, dobra. Spróbujemy. Czekaj, włączę sobie szybko postępy. Nie, nie postępy. Open to LAN i... Czemu nie, nie zadaję mu? Mogę tam wstać. Mogę tam wejść. Wow. Coś jest za mało. Mam nadzieję, że po prostu go zabiję. No to zniknie. O, dobra! W końcu zaczął tracić. To będzie proste. Chyba że mi się zrespi zaraz coś innego. Ściszyłem w ogóle Minecrafta na trzy procent. Ciekawe, czy w montażu będzie głośniej, czy nie. Jeszcze się spotkamy. Wow. Dobra, słuchajcie, mamy tutaj jakąś skrzynkę. Eee... Wow, ile złota! Ile złota, nie wierzę. Okej, dobra, to mi się podoba. Jeszcze totem? Nether...
To będzie dobre. Założymy sobie, może jeszcze nie teraz. Teraz pójdziemy wymienić to. No i oczywiście może poszukamy jeszcze jakiejś pracy, bo jestem tutaj przekonany, że coś tutaj do nas jeszcze... Oj, ktoś będzie miał coś do nas jeszcze. Naprawdę, ja nie wiem, czy ja na live będę miał odsłuch swój, bo minimalnie jest troszeczkę opóźniony i w ogóle nie wiem, czy będę mieć tak na odcinkach, bo jest to jednak troszeczkę... No jednak trochę jeszcze mi przeszkadza, musiałbym się przyzwyczaić. Też to nie jest taki odsłuch, jaki bym chciał, ale to chyba wina mikrofonu, nie wiem. To też nie jest na takim poziomie, jakim bym chciał. Słuchajcie, no, ustawię sobie chyba na kreatywny, bo... No jest, już słyszę zombiaki. O no, dobra, jest duża szansa, że one mnie zjedzą, a ja nie chcę. No. Spróbuję wybiec, ale to może być też problematyczny problem, jak to się mówi. Nie wiem, co ja mówię, ale może być to troszeczkę dziwny odcinek. No i też długo nie potrwa, bo jest już późno, tak jak mówiłem. Tam dwudziesta trzecia zaraz bodajże? Ale też nie chcę za długo siedzieć, bo dostanę ochrzan zaraz, więc pewnie będę kończył i nagrywał następnego dnia. No ale zobaczymy. O kurde. dwudziesta trzecia zero dwa. Dobra, wiecie co? To jest bez sensu. Przejdziemy się tak. No proszę, no nie mogę tak, nie może tak być, że ja nie mogę znaleźć wyjścia teraz. Um, ale słychać teraz wszystkie te dźwięki. Jak mi strzela palec, kurczę, krzesło. Jest to bardzo dziwne dla mnie. Ej. Ej. Dobra, wiecie co? Chyba użyjemy trybu widza. Możecie zamknąć oczy. Wow, albo zobaczcie sobie, jak to wygląda. Oj, dobra, za dużo sobie zdradzamy. E, ucieknijmy tutaj. I to będzie tyle. Mam nadzieję, że nic nie zepsuję. Ale no nie powinno tak być, żebym coś zepsuł. Udało się nam. Udało się nam tutaj to zaliczyć, tego dungeona. Jestem bardzo zadowolony. E, teraz tylko trzeba się dostać tutaj, no bo to może być trochę ciężkie się wydostać. No, mówię dziwne słowa, dziwne zdania, bo siebie słyszę jak w postaci po nagraniu. To jest bardzo dziwne. Musicie sami spróbować. O B S-a zainstalujcie i mikrofon i włączcie odsłuch, jak to tam się nazywa. Yy, nasłuchiwanie, chyba tak, no. No, dobra. Gdzie to jest wyjście? Tutaj?
Może się tutaj teraz zapodział troszeczkę. Chyba tutaj. Kurde, ty. Dajcie mi wyjść stąd. Tu? Dobra, tutaj, dobra. Super, no jest to faktycznie ukryte, jakby nie patrzeć. Ale super, dobra, wracamy. Ehm, tamten list raczej się nie udał. Jeszcze możemy później sprawdzić, pójść. A to nie wiem, czy tam pójdziemy, bo jeżeli teraz będziemy mieć wystarczającą liczbę tego, wystarczającą liczbę złota, to nie będzie takiej potrzeby. Tak sądzę. Dobra. No sprawdźmy. Tu jest to dziwne pomieszczenie. Chyba jednak zostanę póki co bez tego odsłuchu. Może ten jeszcze odcinek dogram na nim, ale... Ale potem... Dobra, dziadeczku. Bo ty mi nie dałeś informacji, czy jestem gotowy. A co jak jestem gotowy? No, tak jakby coś nie zadziałało. Jakby coś... To nie wiem, kurczę, co to naprawić. Mm. Dobra, mały problem. Mały problem, bo szukam tego gościa, który mi sprzedaje ubranie. Znaczy ubranie, no sami wiecie, o co chodzi. Mm. Dobra, dajcie mi chwilę, sobie wyłączę ten odsłuch, bo trochę mnie jednak denerwuje. Tutaj wklikam i wyłączone. Dobra. Dobra, super, naprawdę mnie wkurzało troszeczkę. Dobra, teraz mam większą kontrolę nad, nad tym, co mówię. To jest, dobra, to jest alchemik. Nie wiem, czy od alchemika coś możemy wziąć. No, potki leczenia. To wezmę jedną taką potkę, ona się może przydać. No i poszukajmy... No, dziado, Dziadosław, ty mi nie chcesz dać informacji żadnej. Poszukajmy tutaj tego. Zbrojmistrza, nie wiem, jak to się mówi w sumie. No, tego gościa sam da. Te rzeczy. Tu nie ma. Tu? Marek? Mareczku, poproszę pracę od ciebie. Porozmawiaj z Marek. Dobry wieczór, czy mógłby pan... Mógłbym coś dla pana zrobić z dobro, za dobrą, za drobną opłatą? Możesz wykopać dla mnie dziesięć sztuk węgla w pobliskiej kopalni za piętnaście sztuk golda. Zaraz przyjdę. Tutaj masz kilof, nie zgub się. Dzięki. Pobliższa, pobliska kopalnia. Gdzie jest pobliska kopalnia? A trzeba wyjść?
A tu o to chodzi. Dobra. To spróbujmy. No tu nic nie ma. Fajna kopalnia, no. Dobra. <clears throat> Więc nie mogę tutaj znaleźć. Czy ja dobrze idę? Czy to nie jest ta kopalnia w ogóle? No nie wiem, bo ona może kopać węgiel. A to nie ma żadnego węgla, to chyba nie jest ta kopalnia w takim razie. A myślałem, że jest. To jak mamy się dostać do węgla? Kurczę, szkoda. No, w pobliskiej kopalni, no to chyba tutaj. A gdzie? Hmm. To jest, kurczę, węgiel. Ale zaraz nie wyjdę z tego teraz. O, słuchajcie. Wróćmy się do Mareczka. Zobaczymy, co nam powie pan kolega. Jeszcze Stefan jest? Kurczę, sporo tych ludzi. Dobra, daj mi pieniądze. Wiem, że mało, ale daj mi pieniądze. Gdzie ty jesteś? Ej, gdzie jest Marek? To jest Stefan, zaraz do niego pójdziemy. Ja chcę do Marka. O, tu będzie, dobra, tu będzie Marek. Marosław, wystarczy ci tyle? Za mało? Poważnie? O, tu masz kopalnię chyba. Tak? Nie. Może tu powinniśmy iść. Ej, to jest wyjście z tego? Nie może to jest... A nie, to jest dobra coś. Ale tu powinno być wejście, bo tu z tego co pamiętam faktycznie była jakaś dziura. Niedaleko. Chyba nawet nie musimy schodzić, wychodzić z miasta. Wiesz, powiem wam, że to może być dziwne. Albo możemy po prostu to zostawić, tego questa, i pójść do Stefana. Bo jak on nie chce od nas tego węgla, to w następnym odcinku pójdziemy sobie gdzieś dalej. A teraz zrobimy zadanie od Stefana i zakończymy. To będzie taki krótki film. Ale albo jeszcze dogram jutro po prostu dalszą część. No jeszcze pomyślę. Najwyżej nie będę się z wami żegnał, albo się pożegnam i wytnę. No, do Stefana nie mogę i tak teraz, bo nie skończyłem nie skończyłem tego tego zadania. Chyba że Marek mi coś nie działa.
A czekaj, zobaczmy. Zobaczę sobie szybko, jak komendy mu działają. Gdzie on ma komendy? Tu chyba mają komendy. Tu chyba ma komendy, no. Sprawdzę sobie na szybko. Oj, nie ten tryb. Sprawdzę sobie, jak to działa. Chociaż nie, to jest coś innego. Tu jest coś innego. Dobra, to nie tu, nie powinienem tu być. Co jest? Ryzyko jest duże, lecz nagroda też. Okej, czy to rozmawialiśmy z dziadkiem? A, i to jest dobra. Nieważne. Nie wiem, gdzie nasz kolega Marek ma swoje komendy, ale nie chce mi dać pieniędzy i to jest trochę nie w porządku. Trochę nie w porządku. Mareczku, gdzie ty masz? Nie, nie znajdę teraz tych komend, wybaczcie. Ale też nie znajdę. Nie wiem, dlaczego Marek nie chce nam dać tutaj nagrody. No cóż, dobra, ja na dzisiaj kończę i powidzę, i tak po prostu dogram jutro. Widzę się z wami jutro, u was to będzie sekunda. Dobra, chwilowe cięcie, a ja idę dalej szukać. Dobra, słuchajcie, myślę, że udało mi się znaleźć skupisko węgla, które, którego musimy wykopać dla naszego... Dla naszego, ja zapomniałem imienia, zapomniałem imienia, ale no, dla naszego tutaj delikwenta, który nam da pieniądze za to. I myślę, że będziemy za niedługo już spadać, już będziemy kupować zbroję i lecieć dalej. Słuchajcie, będzie to krótki film, będę za chwilę kończyć, no dlatego, że wyjeżdżam jutro, czyli w piątek, chcę wrzucić to jeszcze, zmontować i w ogóle. No ale też y, miałem ostatnio trochę cięższy czas. Dobra, y, było cięcie, bo mamy harmider w domu teraz i no jest tutaj dosyć y, głośno. Dlatego też no cięższe momenty też w domu, w domu w sensie ciężej znaleźć cichy czas. Zabrał, zabrał mi tutaj węg- węgiel i ten. Mam węgiel, dzięki, to twoja zapłata. No i kilof też mi zabrał. Yy, chciałem zobaczyć, ile mamy tego. Mamy prawie dwa staki. Um, szkoda, że tego listu nie chciało nam, nie chciał nam ten. Nie chciał nam zaliczyć tego listu. Co jest dziwne. Nie wiem, czy mamy tutaj jeszcze kogoś, kto, kto może nam coś dać, jakąś pracę. Ale szukam kowala. Nie wiem, czy znajdę kowala. Chciałbym znaleźć kowala. Może tutaj. Czy kowala, no wiecie, tego, który nam da Mm, tego, który nam da trochę, trochę zbroi. Czy dziadek może nam powiedzieć już? Nie, on nie może nam powiedzieć. To jest bardzo dziwne, ponieważ e, nawet jeżeli chciałbym wyruszyć teraz, to on by mi nie zaliczył, nie chciał tego zrobić. Nie daje żadnej informacji. Więc słuchajcie, no będę musiał pogrzebać trochę w komendach, zanim wyruszymy. No i dam wam znać, nie? Czy się uda, albo autor mi może dać znać. Też jest węgiel. <laughs> Wszędzie węgiel. O, złoto. Jak fajnie. Dobra, może uda nam się coś z tego kupić już. Fajnego. Chociaż widziałem, że to nie było tanie. Mm, tutaj nie. Tutaj też chyba nie. Śmieszny blok tutaj taki o sobie leży. No. Są odstępy, odstępy paru dni, więc musicie mi wybaczyć. Też może trochę dziwnie, inaczej, inaczej mówię, inaczej mówię w tym filmie niż mówiłem par, parę minut wcześniej, co nie? Ale to dla mnie jest parę dni. Dobra, co tutaj mamy? Tutaj chyba byliśmy już. Tak, tutaj byliśmy. No słuchajcie, muszę... O, to jeszcze na dół zejście jest. A, to jest ten dom, dobra. Ciężko mi się tu połapać. Szukam... Mm, szukam tego gościa, który nam da... Wow. A co to jest? To jest ksiądz? Tak. Szukam tego gościa, który nam daje, sprzedaje rzeczy. O, fajny park. Nie, naprawdę, czy tam cokolwiek to jest. Naprawdę świetnie zbudowany. Klimat czuję, czuję klimat, muszę powiedzieć. E, szukam tego gościa i nie mogę go znaleźć. Hmm. No raczej tu na górze nie będzie, też nie widzę nic. Hmm. On był gdzieś niżej. To jest Piotr. To pójdziemy w innym kierunku. Ale jak coś, to zrobimy sobie chwilowe cięcie, ja to znajdę. Było przy gdzieś niedaleko bramy, pamiętam. Hmm. No dziwne, dziwne. Bo musimy zobaczyć, co nam tutaj oferuje ziomek. O, możemy sobie tak przejść. O, fajnie. Co nam tutaj ziomek oferuje? Tutaj możemy wejść? Tu możemy wejść. I co my tu znajdziemy? Skrzynkę pustą. Szkoda, szkoda, bo złoto jeszcze chyba troszeczkę więcej jeszcze potrzebujemy tego złota, mi się wydaje. Ale nie może mi się wydawać, musimy znaleźć. Co tutaj jest za pomieszczenie? O! No patrzcie. Tu jeszcze mamy złoto. Czyli tu jeszcze nie byłem. O! Co to za miejsce jest? No ciekawe. No ale jak jest to złoto, to ja się bardzo cieszę. Wejdziemy sobie jeszcze na górę. Zobaczymy, co jest na samej górze, bo jeszcze można wejść na górę. Oby więcej złota.
No. Tu nie ma, tu nie ma, tu nie ma. Szkoda. Dobra, słuchajcie, no mam mały problem. Bo nie mogę znaleźć tego gościa, który nam sprzedaje te rzeczy. Patrzcie, skaczemy po dachach. O! Teraz jak zejdziemy, to nie wiem. Pewnie tutaj po prostu. Um. No i chciałbym już trochę rzeczy tutaj oddać. Dobra, słuchajcie, widzimy się za chwilę. Ja spróbuję poszukać tego ziomka. Dobra, słuchajcie, troszeczkę się tutaj nachodziłem, nalatałem, ale udało mi się znaleźć kowala. No naprawdę ciężko było to zrobić. E, nie tak drogo w sumie, myślałem, że trochę drożej będzie. E, zbierzmy sobie tutaj wszystko diamentowe. Chociaż kurczę, już, już wziąłem wszystko. No nie, czemu ja wziąłem nogawicę? Niepotrzebnie wziąłem nogawicę, widzicie? Ja jestem już zmęczony. Znaczy zmęczony, no nie wyspałem się w ogóle dzisiaj, bo patrzcie, mamy to. Niepotrzebnie, nie? No, zupełnie niepotrzebnie. Tarczę musimy wziąć oczywiście. No i teraz miecz taki czy taki? I tak nas, nas stać nas na ten lepszy, a to jest ostrość trzy, niezniszczalność. Weźmiemy sobie ten lepszy, nie ma co. Nie ma co. Dobra, no trudno, będzie nam służyć w takim razie ten... Te nogawice może diamentowe się jeszcze przydadzą, mam nadzieję. Mm, a póki co będziemy mieć te. Bo chyba nie potrzebujemy, chociaż tak sobie patrzę. No możemy założyć na razie. No i mamy też jeszcze potkę. Myślę, że jeszcze na jedną potkę nas będzie stać. Ale czy ja wiem? No dobra, dajcie mi chwilę, ja ogarnę tego pana dziadka. I zobaczymy, czy uda mi się coś tutaj zrobić. Chociaż poszukam jeszcze chemika, czy tego, jak on tam się nazywał, który nam daje potki. Bo chciałbym jeszcze troszeczkę kupić... Chciałbym jeszcze kupić potkę. Lub z dwie. Żeby mieć tutaj zaliczone. Nie wiem czemu tutaj nie ma. Tutaj nie ma go. Nie mogę go znaleźć, wiecie? On tak jakoś jest chyba schowany. Dobra, wiecie co? Kurde, telefonu nie wyciszyłem, wybaczcie. Dobra, dajcie mi chwilę, zaraz będę. Wow. Dobra, mamy alchemika. Udało mi się go znaleźć. Tak myślałem, że gdzieś przy straganie. Jeszcze możemy potkę. Dobra, mamy dwie potki na natychmiastowe leczenie. I to nam chyba w stu procentach wystarczy. Teraz wróćmy się do, wróćmy się do dziadka i sprawdzę te komendy, bo coś mi tutaj nie gra. Dobra, słucha-, dobra, słuchajcie, taki mały poradniczek. Udało mi się znaleźć komendy, które... Czy jesteś już gotowy do podróży? E, użyjemy jeszcze raz tutaj tego.
I teraz możemy kliknąć te na czacie. Musiałem jeszcze raz tutaj użyć, żeby się pojawiła ten czat. I teraz już możemy elegancko nie lub tak wybrać. Udam się jeszcze tam do dziadka i, i już w końcu jest, udało się, słuchajcie, naprawić, no. Dobra, lecimy. Ojej, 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 ojej. Dobra, panie dziadku, jestem gotowy do podróży. Klikamy tak. Jesteś pewny? Nie masz odwrotu. Wyruszajmy. Okej, plan jest następujący. Zamek barona znajduje się na, za zachodnią bramą, która jest zamknięta, więc będziesz musiał jakoś wspiąć się na mur i przejść na drugą stronę. Okej. Jak już będziesz po drugiej stronie, udaj się do zamku, chowając się przed strażnikami i odbij Wojtka, czyli osobie, o której ci opowiadałem. A ty nie idziesz ze mną? Nie, to już nie na moje lata. Wyczekuję twojego powrotu. A, i mam po prostu przejść. Okej, na zachodnią bramę. Okej, dobra. Słuchajcie, wiem, gdzie jest zachodnia brama. Znaczy wiem. Yy, dlatego, że byłem, byłem tam szukając. Yy, byłem tam szukając, yy, szukając czegoś. Szukając po prostu, latając, jak były cięcia. Sami rozumiecie. Idziemy tam na west. Przed chwilą. Właśnie teraz mi przyszło do głowy, że przecież mogę użyć tutaj F trzy i, i mam kierunki świata. Dobra, musimy się wspiąć. Mamy bramę zachodnią, która chyba znajduje się gdzieś tutaj i możemy się faktycznie wspiąć. Dobra, ona jest zamknięta. Tak, ona jest zamknięta. To co? Słuchajcie, zaczynamy. Zaczynamy. O, nie będzie dłuższy film w takim razie, a miał być krótszy. Wow! Albo dobra, wiecie co? Chyba jednak... Chyba jednak zakończymy w tym miejscu, bo jestem ciekawy. Mam nadzieję, że będziecie... O! No bo jednak, słuchajcie, taki niedosyt z takim widokiem was zostawię. No patrzcie na to. Biegniemy szybciutko, nie ma na co czekać. Mm. Wow, wchodzimy do ciemnego lasu. Mamy na szczęście pochodnie, ale ona tak dużo daje. To jest w ogóle jakieś błogosławieństwo, że ją mamy. Błogosławieństwo od autora, tak. Eee... Dobra, jesteśmy bliziutko. Wow. Okej, widać już wejście, jak i schody, ale nie mogę tak po prostu wejść frontymi, frontowymi drzwiami. Powinienem znaleźć jakąś inną drogę, by dostać się do środka. Możesz wybrać, czy wejść frontowymi drzwiami, czy poszukać innej drogi. No i teraz tak. Dajcie znać w komentarzu, co wy byście wybrali. A my widzimy się w kolejnym odcinku. Dobra, dzięki za oglądanie. No i dajcie znać, czy wchodzimy frontowymi drzwiami, czy szukamy innego wyjścia. Dobra. Trzymajcie się, no i do zobaczenia. Cześć, cześć, cześć.